Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj ponownie Keno. Tym razem Jerzyk tak zwany. 5 liczb na 5 losowań z mnożnikiem. Zakupione wczoraj o 20. O. I to zakupiła Basia. I dwie nowości dzisiejsze z numerem 12 i 8. I zobaczymy, co tu się wydarzy. Jest tu Cash, Maxi Cash. Nie wiem, jak czy to była. Chyba była już taka. I szukamy liczb i pliku. Plik do 40 zł wygrywa się, jak będzie gwarantowany plik. Dobra. Sprawdzimy sobie na razie Keno. Mam już tutaj uszykowane liczby i mamy tak. 12 nie ma. 36 jest, 54 jest, 61 nie ma i 65 nie ma. Mnożnik razy 2. 12 jest, 36 jest, 54 jest, 61 jest i 65. Uuu, jajaj, czwórka. Ajaj, 65 zabrakło. A mnożnik 1. Aj, kurczę, to 18 zł jest. No dobrze, już prawie się wróciła, jak tak. Jedziemy dalej. 12 nie ma, 36 nie ma, 54 nie ma. To tu już można przelecieć dalej. 12 jest, 36 nie ma, 54 nie ma, 50, 61 jest i 65 jest. Czyli mamy trójkę, czyli 4 zł mnożnik razy 2, 8. Czyli 18 i 8, 26 zł. I ostatnie losowanie. 12 jest, 36 nie ma, 54 jest, 61 nie ma i 65, kurczę, nie ma. A razy 3 było. No, ale jest 26 zł na 20 wydane, czyli dzisiaj taki malutki plusik na Keno Jerzyka. Czwórka padła razy 1 i trójka razy 2, czyli 26 zł. No okej, dobra. To teraz możemy zdrapać te Maxi Cash tam czy coś tam. Dzisiaj będzie szybki, szybki odcinek dzisiaj będzie. Szukamy liczby 45, 29, 24, 43 i 31. Szukamy tego pliku lub liczby. A mamy 53, nie mamy. 15, ale się źle drapie. 42, 59, 33, 19, 58, 50 nie mam wcale, 57, 21, mamy 31, 48, 55, no nie mamy tych 50, 37, 23, no też nie ma, 13, 36, 41, 46, 27, 26 i co? 16. Czyli kiszka. Gdzie to jest tutaj te kontrolne G, D. Czyli z numerem 12 pusto. No to jeszcze może będzie w numerze 8. 34, 14, 56, 15 i 52. Mamy 53, 41, 27, 39, 45, nie ma. 11, 57, 47, 18, 32, no nie ma. 5, 5 też nie ma. 4, 2, 17, 54. No nie chcę nic wpaść. 16, wszystko się kręci, wiecie gdzie. 36, 38, 12, 13, no ja mam 14 i 21, czyli puste. Czyli NW, czyli znowu premiera nieudana. Na wydane 40 zł, odzyskane 26 w Keno, tylko no, czyli 14 tyły, nie? No. 14 do tyłu dzisiaj znowu. Czyli tydzień minusowy. Ostatnio był tydzień plusowy, teraz tydzień minusowy. To mam nadzieję, że przyszły tydzień będzie już na plus, ale to się okaże. No nic. Jeszcze dzisiaj mamy lotto na wieczór i Eurojackpota na jutro wysłany. A ja nie wiem, zobaczę, może sobie na jutro jeszcze Keno też myślę. Zobaczę. Może Basi powiem, że ma kupić, bo lepsze ma szczęście, jak teraz kupuję te Kena. Zobaczymy. Na pewno jeszcze się pojawi Keno. Nie wiem, czy to będzie jutro, czy w sobotę, czy jak. Jutro zaczynamy Dni Gostynia. Także Kinga idzie na tańce, będzie występować na scenie. A to dopiero wieczorem, także jutro coś nagramy jeszcze. Dobra, dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje, łapki i co? Pozdrawiam, trzymajcie się, do następnego. Cześć.